Czujesz się trochę ograniczony w górnej części ciała, jeśli chodzi o ruch rąk? Na przykład chcesz coś wyjąć z górnej szafki, ale to nie jest dla ciebie takie łatwe. To wszystko jest takie sztywne i trudne do poruszania. Oto cztery skuteczne ćwiczenia, byś znów mógł poruszać się jak dawniej. Więc najlepiej od razu zacznij, wykonaj wszystkie ćwiczenia i od razu poczujesz, jak później łatwiej ci się będzie poruszać. Dlaczego tak jest, że ręce wydają się cięższe i nie poruszają się tak sprawnie? Przypisujemy to temu, że większość ludzi przez większą część dnia trzyma ręce przed sobą i w dół, aby pisać, pracować na klawiaturze, przygotowywać jedzenie. Ręce są zawsze tu. Bardzo, bardzo rzadko znajdują się tutaj czy tam, a mięśnie z przodu w tym obszarze coraz bardziej się napinają i spinają. To wszystko się skraca i ciągnie do przodu. Przez to ruchomość staje się coraz trudniejsza i coraz bardziej ograniczona. Po to, by wszystko się poprawiło, mamy cztery ćwiczenia do zrobienia. Ostatnie ćwiczenie naprawdę bardzo skuteczne pochodzi z naszej aplikacji. Ina, zejdź już na dół, przejdź na czworaki, zrób to w domu od razu. Ćwiczymy to z odpowiednim czasem. Przejdź na czworaka, a teraz upewnij się, że twoje uda Ina cały czas pozostają w pozycji pionowej, więc mniej więcej w tym miejscu. Przesuń ręce do przodu na tyle, abyś mogła swobodnie przejść do przodu klatką piersiową, nie ciągnąc przy tym pośladków za sobą. Utrzymaj tę pozycję. Zostań tak. Kiedy już masz tę pozycję, zrób niewielki odstęp między dłońmi, gdzie kciuki się prawie dotykają. Mogą się dotykać, wyprostuj łokcie całkowicie i teraz uwaga, teraz powoli schodzisz coraz niżej górną częścią mostka, aż osiągniesz docelową pozycję. I wtedy ciągnie w ramionach, może trochę tutaj w dół pleców, a także nieco w ręce, rozciągając mięśnie. I najpierw wchodzisz w to, tak jak robi to Ina. Poruszaj się spokojnie i trzymaj łokcie całkowicie wyprostowane. Najczęstszym błędem podczas tego ćwiczenia jest to, że łokcie są lekko ugięte, ponieważ wtedy jest łatwiej dla ciała, a ono chce uciec, bo nie ma aż tak ciężko. Ale musisz świadomie zawsze prostować. I z prostowaniem od razu czujesz, jak rozciąganie tutaj coraz bardziej się zwiększa. A intensywność, bo to naprawdę ciągnie, powinna porządnie ciągnąć, powinna też trochę boleć. Komfortowy ból jest wskazany, tak. I upewnij się, że ten ból rozciągania, który odczuwasz przede wszystkim w barkach, jest wciąż na tyle znośny, aby go tolerować. Musi być to wciąż komfortowy ból. I teraz mija około minuty. A teraz wprowadzamy nasze specjalne ćwiczenia siłowe, które dodatkowo wzmacniają efekt i sprawiają, że całe ćwiczenie staje się bardziej efektywne. Mianowicie naciskasz obiema rękami tak mocno, jak to możliwe, na podłogę. Jakbyś chciał ją odepchnąć w dół, że tak powiem. Puszczasz napięcie i wchodzisz jeszcze trochę głębiej w rozciąganie. Ina jest naprawdę dość dobrze rozciągnięta, co wyraźnie i dobrze widać. W momencie, gdy nie schodzisz jeszcze tak nisko, nie przejmuj się. Za każdym razem trochę więcej i po kilku tygodniach będziesz schodzić coraz dalej, coraz bardziej. Następnie ponownie napierasz na podłogę. Jeszcze raz mocno naciskasz.
Rozluźniasz i wchodzisz jeszcze trochę głębiej. To schodzenie głębiej to jest ważne zawsze z górną częścią mostka. Nie schodź głębiej brzuchem, ale kieruj się mostkiem i od razu poczujesz znacznie większe rozciągnięcie w ramionach i pięknie wyprostowane ręce. A potem możesz powoli wracać. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Ina, usiądź i wyciągnij nogi. Świetnie. I przesuń się trochę bardziej w tę stronę, a następnie ugnij kolana. Jeszcze trochę do przodu, bo potrzebujesz teraz miejsca z tyłu. Rób to w domu u siebie dokładnie w ten sam sposób, jak tutaj pokazuję. Teraz zabierz ręce do tyłu, trzymając je całkowicie proste w łokciach i postaraj się, aby dłonie były rozstawione nieco szerzej niż szerokość twoich barków. A teraz czujesz, że ciągnie tutaj w okolicy klatki piersiowej, że ciągnie w ramiona, a także trochę w ręce, odczuwasz to bardzo wyraźnie i intensywnie. A teraz chodzi o to, aby coraz bardziej iść do przodu z pośladkami. To znaczy przenosisz ciężar na jedną połówkę pośladka albo na drugą i stopniowo posuwasz się do przodu. I zwróć uwagę, aby ręce pozostały całkowicie nieruchome. Możesz też na przykład chwycić matę, albo możesz wziąć sobie ręcznik do ręki, aby zapobiec rozjeżdżaniu się dłoni na boki i utrzymać je w stabilnej pozycji. A potem ciągnie tutaj w obszarze klatki piersiowej. W kierunku barków i dalej wzdłuż ramion. To może ciągnąć aż do samych opuszków palców, a jeśli czujesz mrowienie, nie martw się absolutnie, ponieważ mrowienie oznacza, że wszystko teraz się napina i działa prawidłowo. I jeśli teraz czujesz mrowienie, ćwiczenie się skończy, mrowienie ustaje, a w nocy jest go znacznie mniej, ponieważ wszystko się pięknie rozluźnia i staje się bardziej elastyczne. Może jeszcze trochę dalej wejdź i pozostań całkowicie otwarty w klatce piersiowej, więc nie zwijaj ramion, lecz pozostań całkowicie otwarty. Dobrze, zaraz minie minuta. Trzymaj łokcie całkowicie wyprostowane i teraz napieraj na podłoże z jak największą siłą, jaką jesteś w stanie. Naciskaj naprawdę mocno, aby siła pochodziła z barków. A następnie rozluźnij się. Sprawdź, czy możesz zrobić jeszcze jeden krok do przodu. Ale nie przesadzaj. Zawsze musisz być w stanie to wytrzymać. Musi to być jeszcze pozytywnie do zniesienia, tak to zawsze mówimy. I znów dociśnij do podłogi. Naprawdę mocno dociśnij. Znowu rozluźnij i idź dalej do środka. Zupełnie zapomniałem wcześniej wspomnieć, że Ina jest z nami i aktywnie wykonuje to ćwiczenie. Więc wyjaśnię to, ale większość z Was już zna Inę.
Dobra, a teraz powoli cofasz się, żeby wszystko było bardziej zrelaksowane, żebyś nie wychodziła tak nagle i gwałtownie. Okej, teraz przechodzimy bezpośrednio do ściany. Stań przed nią, w odległości pół kroku lub jednego kroku, zachowując naturalną długość kroku. I pokazujemy to lewym ramieniem. Ina, unieś teraz lewe ramię pionowo do góry. Chodzi o to, byś na górze powoli i płynnie posuwała się do przodu, aż twój łokieć delikatnie i lekko dotknie ściany. Spokojnie. A następnie zegnij łokieć. Przełóż drugą rękę przed twarzą, sięgnij do lewego nadgarstka i chwyć go pewnie, zachowując stabilną pozycję ciała. Tak jest. I przyciśnij tą ręką, prawą dłonią, lewą dłoń coraz mocniej w kierunku ramienia, aż poczujesz rozciąganie. A ściana jednocześnie wypycha łokieć do tyłu. I postaraj się teraz delikatnie zwiększyć nacisk. Z pachą skierowaną w stronę ściany, więc nie brzuchem do ściany, ale pachą, która ma zmierzać w kierunku ściany, aby uzyskać lepszy efekt i stabilność. A wtedy czujesz w tym obszarze bardzo silne rozciąganie i to teraz pogłębiamy. To jest niezwykle istotne dla ruchomości barku, ponieważ mięsień prostujący ramię teraz się ładnie rozluźnia i uelastycznia w tym konkretnym obszarze. I znów głęboko wdychasz, głęboko wydychasz i sprytnie sobie poradzisz. Pamiętaj, chwyć bardziej w kierunku nadgarstka, wtedy dźwignia jest większa i masz więcej siły. Możesz też użyć głowy do pomocy. Spójrz, dociśnij głową i zauważysz, że to pomaga ręce. Aby lewe ramię było bardziej zgięte i zbliżyło się do barku, zwiększając zakres ruchu. Oddychaj spokojnie, nie przesadzaj, ale też nie rób za mało. Ważne, by nie robić zbyt mało ani zbyt dużo. Zachowaj równowagę. Za mało oznacza, że efekt nie będzie dobry, a za dużo to przeciążenie organizmu, który reaguje napięciem przeciwnym, a przecież chcemy osiągnąć odwrotny efekt. I teraz rozpoczynamy nasz trening siłowy. Oznacza to, że starasz się wyprostować swoją rękę, ale trzymasz ją mocno, aby całkowicie uniemożliwić jej wyprostowanie. Jeszcze trochę więcej, Ina. Jeszcze trochę więcej. First. Potem rozluźnij i wejdź głębiej w rozciąganie. Tak jest. Zawsze opieraj się o ścianę w taki sposób, abyś czuła, że rozciąganie jest maksymalnie intensywne. A teraz jeszcze raz. Chcesz wyprostować ramię. Teraz zrobimy to trochę bardziej wymagająco i chcesz jednocześnie docisnąć łokieć do ściany. Spróbuj wyprostować ramię i docisnąć łokieć do ściany. Masz wtedy dwa napięcia, ale rób tylko tyle, ile jest dla ciebie wygodne. Jeśli nie wiesz, co mam na myśli, po prostu wykonaj ćwiczenie tak, a i tak będzie ci bardzo pomocne. Dobrze, a potem powoli wyjdź.
To samo zrobisz teraz z prawą stroną, ale teraz przechodzimy już do czwartego ćwiczenia, które wykonasz w kącie lub też w framudze drzwi, jak wcześniej wspomniano. Jeśli więc nie masz wolnego kąta, możesz również skorzystać z framugi drzwi lub ustawić dwa krzesła i położyć się na nich, opierając się rękami, tak jak wcześniej. Tak, zaczynasz z ramionami ułożonymi poziomo, a potem unosisz je delikatnie pod kątem czterdziestu pięciu stopni w górę, aż dłonie dotkną ściany. Potem cofasz się, nie, wróć jeszcze raz. Następnie cofasz się zawsze o jeden krok do tyłu. Jedną stopą do tyłu, drugą trochę do przodu, a teraz ręce pozostają wyprostowane. I znów idziesz tak jak wcześniej, kierując górną część mostka do przodu, utrzymując prostą postawę. I od razu czujesz rozciąganie. I tam powoli się w to wciągasz, zawsze trochę bardziej. I to zawsze tak, żebyś mógł to jeszcze spokojnie i bez problemu znieść. Zawsze to pozytywne uczucie musi być silniejsze. Kiedy pojawia się uczucie, że chcesz uciec, że to za dużo, wtedy psujesz sobie całą przyjemność płynącą z wykonywania tego ćwiczenia. Ćwiczenia muszą sprawiać przyjemność, to jest naprawdę kluczowe. Muszą boleć, być wyczerpujące, zupełnie jak aktywny wypoczynek. Pozytywne uczucie to jest absolutnie kluczowe, abyś wykonywał te ćwiczenia regularnie i z przyjemnością. I jeszcze trochę więcej. Następnie obiema dłońmi mocno i pewnie dociskasz się do ściany. Znów nasz trening siłowy teraz. Naciskaj obiema rękami na ścianę, ale uważaj, żeby ciało nie cofało się podczas naciskania. Musi zostać dokładnie w tym miejscu, nie może być żadnego ruchu. Znów rozluźnij i podejdź trochę bliżej. Ciągnij jeszcze trochę mocniej, ale nadal musi być pozytywne. Mocno przyciskaj obie dłonie do ściany, Ina. Tak mocno, jak tylko potrafisz. Dokładnie, z całej siły, bez ruchu ciała. Naprawdę mocno przyciskaj. I znowu rozluźnij, a potem ostatni raz dalej rozciągaj. I już prawie to mamy. Jeszcze trochę dalej, jeszcze głębiej. A teraz wyjdź z kąta, obróć się i spróbuj to poczuć, także będąc w domu. Poczuj, co odczuwasz. Lekkość, czujesz lekkość. I czy czujesz, jakie to jest ruchome, jakie to uczucie? Pewnie chciałbyś tego doświadczyć w całym ciele, dlatego w najbliższą sobotę będą ćwiczenia dla innej części ciała, które sprawią, że poczujesz się o dziesięć lat młodziej.